Dotarłem ostatnio po raz pierwszy w swoim teatralnym życiu do Teatru Polskiego w Bielsku-Białej. Byłem tam na spektaklu Sztukmistrz z miasta Lublina. No i co? No i się absolutnie, absolutnie zachwyciłem. A dlaczego? O tym w recenzji jako kulturalny konferansjer. Powodów do zachwytu tą historią było bardzo wiele, bo to świetny materiał literacki, powieść kultowa Izaaka Singera, noblisty, wielkiego żydowskiego autora, postaci bardzo ciekawej. Tak samo ciekawy jest jego tekst stanowiący materiał literacki do tego spektaklu. Za inscenizacjami, które w Polsce były, stoją wielkie nazwiska. Tym razem to dyrektor bielskiej sceny Witold Mazurkiewicz podjął się reżyserii tego spektaklu i wyszło naprawdę przepięknie. To jest opowieść o Jaszy, o tym tytułowym sztukmistrzu, o człowieku, który z jednej strony czyni sztuczki magiczne, z drugiej strony dość swobodnie traktuje swoją religijność i życie z kobietami, a z drugiej strony, no właśnie w tej religijności rzuca Bogu wyzwanie. I to jest ten temat, nad którym naprawdę warto się głęboko zastanowić. To jest spektakl, który nie daje łatwych odpowiedzi na trudne pytania o istnienie Boga, o Jego działanie, o to, kim jest i jak On działa, czy jest to Bóg żydowski, czy jest to Bóg chrześcijański, a może jest to po prostu jakiś inny sztukmistrz większy od tytułowego Jaszy. Od Jaszy, który cały czas spaceruje tą liną rozwieszoną nad przepaścią, nad przepaścią religijną, nad przepaścią moralną, ale z drugiej strony bardziej marzy mu się ta lina, która w spektaklu wyznacza porządek wertykalny, czyli wspinanie się pionowo, czyli dotknięcie Boga, złapanie go za nogi, sprawdzenie, a może właśnie ściągnięcie z tego, z tego niebiosa, gdzie on się znajduje. Bardzo wiele ciekawych refleksji i myślę też, że warto podkreślić nie tylko te związane wprost z treścią spektaklu, ale też te związane z żydowskim dziedzictwem, którego pozbawiła nas wojna, bo kiedy pojawiały się na scenie te odsłony rabinistyczne, pojawiali się hasydzi, pojawiały się cudne żydowskie psalmy, modlitwy, tutaj wielkie brawa dla kantora W tej roli Tomasz Lorek, bo naprawdę niesamowity głos, niesamowita barwa, głos, który przenikał od pięt aż po koniuszki włosów, głos, który koił i głos, który no naprawdę wywoływał wiele, wiele emocji. Wiem, że nie tylko u mnie, bo tego spektaklu akurat nie oglądałem ani sam, ani w swoim stałym teatralnym teamie, a z trzydziestką uczestników akcji Kultura na wyjeździe, więc szersze spektrum recenzji mam, którym się mogę podzielić. Wszystkim generalnie się podobało, tych zachwytów było bardzo dużo. Jesteśmy przy aktorach, więc nie sposób tutaj nie wspomnieć o Mateuszu Wojtasińskim. To, co robi w tym spektaklu Mateusz Wojtasiński, to jest po prostu rzecz absolutnie niesamowita, bo on nie tylko świetnie śpiewa, nie tylko świetnie gra, nie tylko świetnie tańczy, ale też wyczynia akrobacje, ale też robi sztuczki magiczne, jest na scenie praktycznie przez cały czas, skupia całą uwagę na sobie, ale nie jest to gwiazdorzenie, jest to rola pełna e, z jednej strony takiego zbudowania na właściwych, właściwych akcentach, takiego bardzo mądrego rozkładu logicznego. On wie, że jest tu bohaterem i przez to nie musi, nie musi gwiazdorzyć, nie musi się popisywać. Cudowna, cudowna, wspaniała, wspaniała rola, cudowne piosenki w jego wykonaniu, cudowne interakcje z kobietami, cudowne jest to, co wyczynia ze swoim ciałem na tej linie, w scenie końcowej, kiedy z tej wspaniałej dekoracji się stacza. Naprawdę wielki, wielki szacunek za tak wspaniałą kreację aktorską. Całość spektaklu rozgrywa się w dość umownej scenografii i za to też wielkie brawa, bo bardzo fajnie oddziaływuje ta przestrzeń na widza. Mamy więc takie wielkie schody, po których bohaterowie się wspinają, w których budują te swoje nisze, te swoje przestrzenie, kotary, które opadają i wzmocnienie tego wszystkiego bardzo mądrze i subtelnie używanymi projekcjami, których nie jest tutaj ani za dużo, jest dokładnie tyle, ile być powinno. Bardzo fajnym zabiegiem okazały się mini mieszkania, takie praktycznie domki dla lalek ukryte w tej dekoracji. To są kolejne mieszkania kobiet głównego bohatera, więc otwieramy szafeczkę, widzimy to mieszkanie zwielokrotnione na projekcji, mamy też jakiś drobny akcent i już nam to sygnalizuje miejsce akcji. Świetny, minimalistyczny, oryginalny pomysł, wielkie brawa tutaj dla, dla scenografa, dla kostiumografów, którzy tak pięknie oddali zwłaszcza te żydowskie stroje, ale też i tutaj wielka zasługa i reżysera, i ludzi od kostiumów, i też aktorów za sceny erotyki, no bo jeżeli mamy kilka partnerek i jednego pana, wiadomo, że ta, to napięcie erotyczne musi się pojawić i jest ono zrobione świetnie, nie jest ani trochę wulgarne, jest mocno sensualne. Jakby wiemy, że tam po prostu chodzi o seks, nie ma co, co do tego żadnych wątpliwości, ale o miłość również oczywiście, nie tylko o seks, ale, ale nie ma w tym ani krzty wulgarności. Aktor łapie tu, gdzie ma łapać, kostium odkrywa tyle, ile ma odkrywać i ani trochę więcej. Wielkie, wielkie brawa, bo to jest duży szacunek dla inteligencji widza, dla jego wrażliwości, która wiadomo może być bardzo różna. Ja nie mam problemu z nagością w teatrze, ja mam problem z głupią nagością w teatrze i tutaj tej głupiej nagości nie było. Oczywiście wszystkie panie, wszystkie kobiety, ja w ogóle wszyscy aktorzy bielskiego zespołu stają na wysokości zadania, są świetni, nie gwiazdorzą, bardzo dokładnie wypełniają swoje funkcje, wiedzą, co mają robić w tym spektaklu, co mają do zagrania. Również wielkim plusem i wielkie brawa dla Bielskiego Teatru, jeśli chodzi o szacunek dla widzów, za mądre rozporządzanie mikroportami. Wiadomo, że w teatrze muzycznym aktorzy śpiewają, śpiewają do mikrofonów, do mikroportów, ale coraz częściej dostrzegam taką tendencję, że także w teatrze dramatycznym, nawet kameralne spektakle aktorzy grają z mikroportami. Bardzo mi się to nie podoba, jestem tego przeciwnikiem, a tutaj mamy mikroporty używane w scenach wokalnych oraz w tych scenach, gdzie aktorzy wprawdzie dialogują, ale w tle jest bardziej intensywna muzyka, kiedy te mikroporty rzeczywiście są potrzebne. W pozostałych momentach słyszymy naturalne głosy aktorów, no i super, i dokładnie o to chodzi i dokładnie to mi się bardzo też w tym spektaklu podobało. Generalnie Sztukmistrz z miasta Lublina to jest historia naprawdę warta zobaczenia. Naprawdę wspaniały poziom aktorski, reżyserski, wspaniałe kostiumy. Trzygodzinny spektakl, który się nie dłuży, który wywołuje mnóstwo refleksji, cudowne piosenki, za którymi stoi między innymi Agnieszka Osiecka, nieodżałowanej pamięci, nasza wielka poetka. Naprawdę warto do Bielska się wybrać. To nie jest spektakl łatwy w takim zakresie, że stosunkowo mało jest tam akcentów humorystycznych. Kilka razy widownia się zaśmiała, kilka razy uśmiechnęła. Wspaniały jest ten pojedynek na sztuczki magiczne. To jest bardzo widowiskowy widowiskowe wydarzenie. Ale wszystko jest dokładnie takie, jakie być powinno i nawet ten brak przełamania tymi akcentami humorystycznymi mogę bielskiej scenie w pełni, w pełni wybaczyć, bo spektakl się nie dłużył ani mnie, ani moim równolatkom, ani seniorom, którzy w grupie razem ze mną ten spektakl oglądali. Jedźcie, drodzy Państwo, do Bielska-Białej, bo to wspaniała miejscowość. Idźcie do Teatru Polskiego, bo jest przepiękny. I idźcie na Sztukmistrza z Lublina, bo to jest wielkie i wspaniałe teatralne wydarzenie, wielkie i wspaniałe teatralne święto. To polecałem ja, Jarosław Ciszek, kulturalny konferansjer. Zapraszam na YouTube'a, na Facebooka, gdzie także dłuższa recenzja tekstowa oraz na Instagrama. Polecam się Wam bardzo serdecznie i dziękuję.